Hej, dziś dzień 12, 13, 14, 15 i 16 kalendarzy adwentowych. W okienku numer 12 w kalendarzu Trixie mamy dwa ziołowe ciasteczka w kształcie serca. W okienku 13 również mamy dwa ziołowe serduszka. Okienko 14, też dwa ziołowe serduszka. Okienko 15, tym razem mamy serduszka buraczkowe. I w okienku numer 16 dwa serduszka ziołowe. Okienko 12, kalendarz Joderfarm, mamy ciasteczko, a Mimi chyba woli kartonik, a nie, ciasteczko przyjęła. W okienku numer 13 mamy ciasteczko z buraczkiem, tam to było z chabrem. 14 mamy jakieś takie jakby z kwiatami, z nasionami, ciężko stwierdzić. 15 to ciasteczko z pasternakiem lub pietruszką. I okienko numer 16 jakieś korzonki, nasionka.